Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Orkowy Wódz i dzisiaj będę nagrywał dla Was kolejną powtórkę z Mistrzostw Polski 2020, w której to zmierzy się dla nas Melkorn z Pruberem, gdzie Melkorn wystawił swoją Bretonię, tymczasem Pruber w odpowiedzi wziął Imperium. A więc bez zbędnych wstępów przejdźmy od razu do omówienia obu buildów. A więc u Melkorna widzimy na pierwszej linii 4 razy hołotę. Na drugiej linii mamy kontyngent strzelecki w postaci 4 chłopskich łuczników, z czego dwóch jest ze skażonymi strzałami. Nie, wybaczcie. Jedni są ze skażonymi strzałami, trzech jest normalnych. Druga linia piechoty, że tak powiem, składa się z zbrojnych, zbrojnych, zbrojnych pielgrzymów, czyli mamy już 2 razy zbrojnych plus 2 razy zbrojnych pielgrzymów, w tym raz rorowych. 3 razy zbrojnych pielgrzymów, a więc mamy po środku 3 razy zbrojnych pielgrzymów, w tym raz rorowych oraz 3 oddziały zwykłych zbrojnych. Jeśli chodzi o mobilność u Bretonii, to widzimy rycerzy Lwiego Serca, rycerzy powołanych oraz towarzyszy Quenelles, czyli rycerzy powołanych rorowych. Mamy Królena Luena Lwie Serce, który dowodzi całą tą armią. Wspierany jest on przez służkę pani z magią życia, która z tego co widzę ma dla nas krew ziemi oraz odrodzenie. Dokładnie. I to by było wszystko, jeśli chodzi o Bretonię. Tak. Tymczasem Pruber swoim imperium wystawił dla nas w Vanguardzie w pierwszej linii Markusa, który dowodzi wojskami imperialnymi. Widzimy 2 razy włóczników plus raz myśliwych, tak na pierwszej linii można powiedzieć. W Vanguardzie kirasjerów. Tu widzimy jeszcze trzeci oraz czwarty oddział włóczników. Białe wilki, czyli rorowych myśliwych. Z tyłu mamy 2 razy biczowników wraz z synami Sigmara. Mamy również Gotreka. Oraz jeśli chodzi o mobilność, to byli już wspomniani kirasjerzy. Tu widzę jeszcze 2 razy rycerzy półgryfa z halabardami. I to by było na tyle. A wspomnianych kirasjerów mamy 2 oddziały. A więc przejdźmy już do samej powtórki. Zobaczmy, jak sobie tutaj chłopacy będą radzili.
Widać, że tutaj Melkorn poszedł masowo w Bretonie, jeśli chodzi o piechotę. Typowo rasherski build bretoński plus trochę elitarnej jazdy, żeby tutaj flankować. No zobaczymy sobie, zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. W porównaniu do Bretonii, no ten build Imperium jest trochę ubogi. Martwię się, że jeżeli to wszystko zostanie związane walką, to bez problemu tutaj Melkorn będzie mógł objeżdżać oraz wykonywać szarże na plecy tymi wszystkimi mobilnymi oddziałami. Widzimy, że myśliwi rozpoczynają ostrzał, kierują oni go w Królena Luena Lwie Serce. Dokładnie, tutaj Rorowi dokładnie tak samo. Aczkolwiek Melkorn zorientował się, o co chodzi i już wycofuje swojego lorda. Tu widzimy, że Pruber będzie próbował tu powstrzymywać te szarże, aczkolwiek widzimy, że Melkorn się zatrzymał. Zapewne ze względu na to, że jest już on w zasięgu, jego łucznicy są już w zasięgu, mogą sobie spokojnie strzelać. Widzimy lekkie roszady po stronie Imperium. Przerzuca tutaj Pruber swoich biczowników na flanki. Tak. Pruber zorientował się, że tutaj te dwie kawalerie zbliżają się z tej strony, więc bardzo fajnie przerzuca on swoich rycerzy półgryfa z halabardami również na tą stronę, żeby ewentualnie przechwycić szarżę tej mobilności. No tutaj widzimy, że kirasjerzy jedni zostali obici przez łucznictwo bretońskie. No i widać, że łucznictwo bretońskie tutaj bezlitośnie strzela po tych biczownikach. No jest to świetny cel. Biczownicy nie mają pancerza, oni schodzą od strzału, jak widać, bardzo szybko. Tutaj wykonywane szarże na hołotę. Bardzo fajnie, żeby ją rozbić, rozsypać, aczkolwiek te szarże musiałyby już szybko zostać wycofywane. No i będziemy mieli zaraz zderzenie pierwszych linii, tak? Tutaj zderzą się biczownicy z hołotą i zbrojnymi. Tutaj widać, że rycerze półgryfa z halabardami, oni zostali złapani przez praktycznie całą jazdę, aczkolwiek Pruber tutaj bardzo fajnie zsiateczkował to wszystko i już rzuca tutaj na pomoc swoich włóczników, żeby przytrzymać tą jazdę. Tutaj widzimy również, że rycerze półgryfa z halabardami, no w moim mniemaniu nieco za długo stoją w zwarciu.
Tutaj tak jak myślałem, wszystkie te oddziały piechoty są związane walką. W porównaniu do ilości piechoty bretońskiej zabrakło trochę tych jednostek, no i zaczyna się tutaj wbijanie już, Melkorn wbija już swoją resztą piechoty w całą resztę tego strzelania, które tu pozostało, tak? Strzelanie po stronie Bretonii jest niczym niezagrożone. Tutaj widać, że prowadzony jest ostrzał bez jakichś większych problemów. No jedni rycerze półgryfa z halabardami już wyparowali, drudzy chyba też. No i nieciekawie wygląda to, jeśli chodzi o Imperium, gdyż dwa bardzo duże argumenty imperialne, które miały służyć jako zbijanie tych wszystkich, tej całej mobilności bretońskiej, z której Bretonia słynie, zostały rozbite, są w odwrocie. No i tutaj Melkorn ma tak naprawdę teraz wolną rękę do wykonywania właśnie wszystkich takich objeżdżających manewrów, żeby szarżować, uciekać szarżą, ponownie szarżować. Widzimy zresztą, że robi to tak. Wzbił się tutaj z synów Sigmara, widzi, że został wznowiony ostrzał, więc zaraz tymi rycerzami Lwiego Serca kontynuuje tutaj kolejną szarżę, która rozbija tych myśliwych. No i wydaje mi się, że Pruber już tego nie wyciągnie, tak? Widzimy, że tutaj oba oddziały półgryfów z halabardami się wróciły. Dopadły one towarzyszy Queneles, ale może to być troszeczkę za mało, gdyż tej piechoty imperialnej praktycznie już nie ma. Tymczasem bretońskich proporcji zostało jeszcze bardzo dużo. Tutaj widać, że Gotrek gania za służką pani z magią życia, aczkolwiek jest tutaj bardzo, bardzo bezlitośnie ostrzeliwany przez te wszystkie łuki, które są niczym nie zagrożone w dalszym ciągu. No zresztą pasek pokazuje już jednoznacznie, cała armia imperialna się łamie, ucieka. Został już tylko Gotrek, który jest zabójcą, więc jest on niezłomny. Walczy, dopóki śmierć go nie napotka na polu walki. No i będzie już chyba moim zdaniem takie dokańczanie tego Gotreka. Przyspieszmy to sobie, tak, dokładnie. Tutaj cała imperialna armia się rozsypała, pozostały już tylko biczownicy, którzy również są niezłomni, wraz z Gotrekiem, który tutaj próbuje trochę unikać tych strzał, jednakże jest tyle, tyle tej bretońskiej armii, że nie miał on szans z tym wszystkim. A więc mamy 1-0 dla Melkorna. Bardzo szeroki build Bretonii pozwolił Melkornowi bardzo łatwo tutaj o oflankowaniu tego wszystkiego. Widzieliśmy bardzo fajną siateczkę w wykonaniu Prubera, aczkolwiek nie wystarczyło to tak, żeby pozbyć się tych wszystkich tutaj argumentów bretońskich.
oraz odniesienia zwycięstwa. Przejdźmy sobie do kolejnej bitwy. Kolejnej bitwy. Jest tego trochę, także może mi to trochę zatrwać to szukanie. Mamy. Tak, włączmy sobie. No, w drugiej bitwie Melkorn zagra dla nas swoją flagową frakcją, że tak powiem, czyli chaosem. Tymczasem Pruber wystawił wysokie elfy, tak? Wysokie elfy, bardzo dobrą frakcję, która kontruje, jest w stanie skontrować praktycznie każdą frakcję. Jest to taka dosyć uniwersalna frakcja, może się ona wystawić defensywnie, ofensywnie, na samej jeździe, na samej piechocie, na samym łucznictwie. Bardzo, bardzo uniwersalna frakcja. Tymczasem Melkorn widzimy tutaj na trzonie ma grasantów chaosu wraz z Strażą z Lustrii chyba. O nie, to chyba w ogóle pomyliłem z jaszczuroludźmi, dlatego nie będę tutaj popełniał kolejnych błędów. Poczekamy, aż się wszystko wgra i wtedy omówimy sobie armię. Zwolnijmy sobie, zacznijmy od wysokiego elfa. I u wysokiego elfa na froncie widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy włóczników, dokładnie. Z tyłu mamy łuczników razy 3. Na flance widzimy zrodzonych z ognia. Z drugiej strony mamy dwóch szlachciców na konikach. Tak, są oni na konikach. W powietrzu tymczasem mamy Gwiezdnego Smoka wraz z Alarielle Świetlistą, która ma tutaj dla nas... Już sprawdzamy, co ona dla nas ma. Cierniową tarczę oraz krew ziemi. Zapewne również Gwiazda Avelornu i te wszystkie jej umiejki. To by było tyle, jeśli chodzi o build wysokiego elfa. Tymczasem u Melkorna całym przedsięwzięciem dowodzi Kurczak, który ma ostateczną przemianę oraz plagę rdzy. Widzimy również już rozpoczęło swój ostrzał piekielne działo. Tymczasem pierwsza linia składa się z raz, dwa, trzy, czterech oddziałów zwykłych grasantów oraz, wybaczcie, lustrzaną straż, czyli rorowych wojowników chaosu.
Na flankach Melkorn wystawił rycerzy chaosu z kopiami. Z tej strony dwa razy władców konnych grasantów oraz na środeczku, pewnie żeby ochraniać piekielne działo, mamy szagota smoczych ogarów oraz same smocze ogary. A więc przejdźmy już do samej powtóreczki. Zobaczmy sobie, w co strzela piekielne działo. Leci tutaj pocisk. Piekielne działo fokusuje się na włócznikach, aczkolwiek niestety ten strzał nie trafił, bądź stety, zależy z której perspektywy patrzymy, czy z perspektywy Melkorna, czy z perspektywy Prubera. Działo przełączyło się teraz na łuczników. Dobry wybór, gdyż mogą oni tutaj bardzo skutecznie powyłączać tych wszystkich szagotów. No i mamy powolne podchodzenie. Tutaj Pruber podchodzi swoją armią. Widzimy, że Melkorn przerzucił tutaj władców konnych grasantów na tą flankę, gdyż pewnie zauważył tutaj zrodzonych z ognia. Tutaj jakby ten pocisk trafił, to by było soczyste trafienie, aczkolwiek przestrzeliło to działo. No nieciekawie, nieciekawie. Tutaj Pruber bardzo szybko zareagował, żeby nie było objeżdżania oraz wjeżdżania na plecy na te łuki. Wyciągnął on z lasu tych zrodzonych z ognia, bardzo fajny ruch. Tutaj widzimy, poszło zionięcie na lustrzaną straż wraz z szarżą Gwiezdnego Smoka. No i widzimy, że Melkorn tutaj rzuca swoich grasantów na tych włóczników. Wykonuje on szarżę oraz próbuje on dopaść tutaj, widzę, smoka. Rzucił już smoczych ogarów oraz smoczego tego szagota. Tutaj rycerze chaosu dopadli jednego szlachcica. Już widzimy, że Melkorn tutaj widzi, co się dzieje, tak, i rzuca całą swoją elitarną, że tak powiem, elitarne oddziały, żeby tutaj tego szlachcica dobić do samego końca. Zrodzeni z ognia gonią sobie tych konnych grasantów. No a na pierwszych liniach widać, że ci grasanci chaosu radzą sobie z tymi włóczniami. Całkiem nie najgorzej. Widać, że te pojedynki tutaj są dosyć wyrównane. Smok krąży sobie tutaj.
Pruber cały czas wykonuje szarże na tą lustrzaną straż, chce się jak najszybciej pozbyć. To jest bardzo dobry wybór, gdyż ten oddział jest problematyczny, szczególnie w late game'ie. Tymczasem tutaj władcy konnych grasantów oraz konni grasanci, ponieważ myślałem, że oba te oddziały to są władcy konnych grasantów, aczkolwiek jeden to zwykli konni grasanci, nękają Alariel Świetlistą. Tutaj widzimy, że no ten jeden szlachcic nie ma lekkiego życia. Tutaj widać, że rzuciło się na niego całe elitarne towarzystwo chaosowe. Zrodzeni z ognia tutaj stoją. I już widzimy, że Melkorn zorientował się, co się dzieje, że ci zrodzeni z ognia są tutaj niedaleko i rzucił na nich tak. Rzucił na nich wszystkich smoczych ogarów, aczkolwiek Pruber tutaj bardzo szybko się zorientował i ucieka nimi. Nie pozwala tutaj ich dopaść. Może to była też taka mała prowokacja, tym bardziej, że widzę, że łucznictwo przełączyło się od razu tutaj na te goniące szagoty, smocze ogary oraz tego Sartoela, który tutaj od ostrzału widać, że otrzymuje dosyć takie obrażenia. Smok wykonuje kolejne szarże na pierwszą linię, no i widać, że grasanci się załamali, tak? Na początku wyglądało to dosyć wyrównanie na tej pierwszej linii, aczkolwiek z pomocą Gwiezdnego Smoka ta pierwsza linia wysokiego elfa utrzymała się bardzo dobrze. Tutaj widać, że Alariel Świetlista dopadła piekielne działo, jednak te piekielne działo jest bardzo trudno wyłączyć w ogóle, to jest, je można zbić praktycznie do zera, one nie traci dyscypliny, gdyż jest to jednostka niezłomna i z tak małą ilością HP one w każdej chwili może zacząć ponownie strzelać. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. No, ostatecznie zrodzeni z ognia zostali dorwani przez tutaj Sartoela wraz ze swoją elitarną świtą, tak. Tutaj widać, że w pomoc został rzucony Gwiezdny Smok, Alariel również tu przyleciała, zapewne żeby wspomagać leczeniem swoje oddziały. Aczkolwiek tutaj konni grasanci oraz władcy konnych grasantów dopadli już te całe łucznictwo, no i widzimy, że wysoki elf się sypie. Tutaj widzieliśmy przed chwilą strzał z piekielnego działa, tak jak mówiłem, te działo jest praktycznie 0 HP ma, a dalej strzela, no jest naprawdę koszmarnie ciężko wyłączyć to działo. Trzeba je zniszczyć do samego końca. Gwiezdny Smok ucieka. Alariel Świetlista stara się tutaj jeszcze coś zrobić, siadła ona na tych konnych grasantów, aczkolwiek Melkorn tutaj w odpowiedzi już rzuca tych swoich szagotów, smoczych ogarów. No i wydaje mi się, że ona już stąd nie ucieknie, tak? Że ona już sobie po prostu tutaj nie da rady, gdyż przywłoczona jest masą tego całego chaosowego mięsa. Tak, dokładnie, zaczyna już mrugać. Tutaj na pomoc został jeszcze rzucony Gwiezdny Smok.
Aczkolwiek tych smoczych ogarów, ten szagot plus to wszystko, co tutaj zostało, no było tego po prostu za dużo. I mamy zwycięstwo Melkorna. Zwycięstwo Melkorna 2-0 dla niego. Gratulacje dla pana Melkorna za zwycięstwo. Gratulacje dla Prubera za podjęcie rękawic, że tak powiem. No i zobaczmy sobie, no tutaj te piekielne działo 60 trupów. Smok też, bardzo fajnie tutaj smok wykonywał te szarże na pierwszą linię. Tutaj trochę tych dwóch szlachciców w ogóle straciłem tego jednego dopadli tam, cała ta elita chaosowa, dopadła go, to widziałem, a ten drugi nie wiem, gdzie on zniknął, także wybaczcie. Aczkolwiek te wszystkie szarże nie pomogły Pruberowi w zwycięstwie, nie dało mu to ostatecznie szansy na zwycięstwo. Melkorn triumfuje, także gratulacje dla obu panów i powodzenia w dalszych meczach. Czołem!